Przygotowania Mareczka, sesja plenerowa z, z Wiki Gajzler.
Tak jest. Dzisiaj będziemy w szelkach działać,
Mareczek zakłada szeleczki, co by na szesnaście aparatów robić zdjęcia natychmiast.
ale dzięki temu mamy wygodę, bo dzisiaj nam zależy na tym, żeby nie wychłodzić modelki. Nam pozwoli zaoszczędzić troszkę czasu. Dobra, mamy, mamy, mamy. Więc wyzwalacz jeszcze.
Jesteśmy w fajnej okolicy.
Się gdzieś tam wiesz, przysłonić.
A, żeby można było... Maciuś ma dwie, jeden termos z herbatą i drugi taki mniejszy, właśnie wiesz, do picia.
Z prądem?
Nie, właśnie bez prądu wziąłem, bo mówię...
Zaraz wezmę jeszcze
Tak.
Dobra.
Ty jesteś, ja nie.
<laughs> Trzeba się umieć w życiu ustawić, nie?
Nie, to są
Słuchaj, bo zaraz wymyślę, że mnie będziesz wozić i do Wyszkowa i do Radzymina dzisiaj.
Dobra,
Do Wyszkowa i do Radzymina.
Co?
o, tutaj teraz taki
A co ty tam chcesz robić?
Ja prowadzę zajęcia dzisiaj z
wykorzystamy.
Proszę bardzo, no cieszę się, że
akrobatyki w Radzyminie, a w Wyszkowie
A, okej.
Mam bardzo miło w ogóle, że mam okazję się poznać.
mam mamę i obiecałam, że jeszcze ją dzisiaj odwiedzę. No tak, w tylu lat.
Właśnie, a gdzie jest yy, list Laurka? Jak ona ma?
Lis.
Lis Laurka.
W Austrii.
W Austrii jest teraz?
Austrii, no.
Jeszcze? A, bo jest ostatni
A, okej.
Jeszcze, jeszcze.
turnusy ferii. ferii.
Ostatni turnus ferii. O, pozwolę sobie.
No pewnie.
O.
Ciekawe zastosowanie. Co ci?
A może to między drzewami tutaj, Jezu, między drzwiami, żeby chociaż wiatr nie miał taki, żeby cię nie wychładzać w miarę możliwości.
Tak.
Jesteśmy w Łazienkach.
Tak. Lepiej ci będzie to zrobić gdzieś, gdzie możesz
Pałac na wodzie. I tu będziemy początek sesji mareczkowej.
przy lewej witrynie. Tam jest nie Dobra. Dobra.
Wika się przebiera. Będzie baletnicą dzisiaj.
Trzymaj. Będzie trzeba wszystko zabrać z kadru.
O.
I na... Dobra, na sam koniec. Rzeczywiście tu już jest przyjemnie.
Teter zabrać?
Na sam koniec trzeba sobie zdjęcia. Nie ma się wykładać.
Tak jest, tak. Trzymaj na razie ciepełko.
Tak. Trzeba.
Aura w Warszawie dzisiaj jest taka, że jest minus dwa stopnie.
A, jest odczuwalne minus siedem.
No nie, ale nie wieje, więc to...
W którym miejscu, Marek?
Wiesz co, troszkę Ciut bliżej jeszcze i bardziej, bardziej, o, tak żeby była, o, ciut za dużo, pół kroczku.
Bliżej lądu?
Dobra, baja.
Ta linia.
Tak, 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 bo chodzi mi o symetrię.
Tak.
Super. E, teraz tak, to ja sobie z lampą może nawet jeszcze, tak żebym miał ciebie na środku. Super. Okej, dobra. Już. Tylko parametry.
Dobra. Jak będziemy gotowi,
A to nie jest z naszej ekipy pan.
Tak, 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 tak.
to sekundę dosłownie.
To jest jakiś obcy. Mareczek parametry sobie szykuje. I będzie trzaskowo.
Jestem w szoku, na pełnej mocy.
I co?
Na pełnej mocy w H S S.
O, okej.
Dobra, jak coś, to ja już będę gotowy.
Tak? Lepiej było, żebyśmy się złapali na trzy. Czekam na ten. Na raz, dwa, trzy. Tak, proszę.
Okay. Gdzie ty tam poszedłeś?
Zaraz z drugim końca stołu będzie robił.
Ta osiemdziesiątka piątka.
Osiemdziesiątka piątka to...
No nie, może cały budynek chcę złapać.
Nie, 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 i tak nie złapię.
Tak, gdzieś. No całe drzwi na pewno.
Dlatego, że... Yy...
Za szybko? Tak? Wydaje mi się, że nie w tym momencie zostało.
Tak?
osiemdziesiątka piątka to najbardziej klasyczny portretowy obiektyw, jaki jest.
To się już nasłuchałem, wiem.
Tak.
Ale dziwi mnie, że jest tak daleko. To jest, ma takie zbliżenie, czy...
Nie, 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 nie. Chodzi o to, że szer- szerszy plan łapie te, teraz.
Aha.
Tylko dachu budynku nie złapie tym.
Czyli złapie gzymsy na przykład?
Tak, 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 tak. Bardziej będzie w ramce zamknięta Wika.
Ale to znaczy, że łapie nas też.
Nie.
Prawdopodobnie krawędź lampy jest.
Naprawdę? Wow.
Dobra?
O, teraz trzydziestką piątką robi, więc tu można się...
A trzydziestka piątka to jaka?
To jest, że tak powiem, szersza ogniskowa. Trzydziestka piątka to jest taki odpowiednik...
Okej, im bliżej zera, tym szersza ogniskowa jest.
Tak, tak, tak.
Rozumiem, okej.
Trzydziestka piątka to jest tak mniej więcej odpowiednik tego, jak ludzkie oko widzi.
Czy rozmiarówka obiekt, ogniskowych obiektywów są te robione?
Dobra, weszliśmy oczywiście w miejsce, gdzie nie można robić zdjęć i pan strażnik nam powiedział, żebyśmy sobie grzecznie poszli.
O, o tak, no. Super.
No ale udało się.
Dał.
Udało się?
Tak, udało się.
Chcieć to móc.
Dobra, to będziemy teraz jakiś kawałek?
Czasem trzeba wychodzić ze strefy komfortu. <laughs>
Marek, będziesz mi teraz jakiś dłuższy kawałek?
No to myślałem, że tak, wiesz, to żebyśmy poszli.
Tak, dobra, to to jest czas, żeby ubrać buty.
Dostałem... Za mało rączek mam.
Został.
<laughs> Urodziłem, uro...
Okej. Ja chętnie pomogę, jak ci pomogę.
Urodziłem się z ilością...
Yy, buty masz, yy, mamy.
Co tam stoi?
Okej, dobra. Mi się jakaś ławeczka przydała, nie? Żeby było łatwiej.
Zmarzłaś?
Lampa wezmę.
No, optymalnie jest na razie.
O, okej, dobra. Teraz mamy z tej strony w tle pałac na wodzie. Mareczek trzaska. Wiki jeszcze w sweterku.
Tak, bo musimy w miarę możliwości unikać wychłodzenia, co może dziwnie brzmieć zimą.
piętnaście sekund nagra, żeby mogła na relację wrzucić.
Twoim telefonem moim?
Tak, moim, to coś robię.
No przecież nic nie robisz, tylko stoisz.
Ale pięknie i ładnie wyglądam. To już
Tak, to już jest poświęcenie.
No bo facet generalnie jest zero-jedynkowy, no.
Kocham. Otóż w lewej też nie mam.
O, dobra. Okej, ładnie mamy światełko, bardzo ładnie. Co prawda na pełnej mocy, więc pojedyncze strzały, dobra, jedziemy.
Jedziemy.
Padało to pewnie zdjąć.
Tak, będzie, będzie.
Najkorzystniej.
Proszę. Super.
Jak to było lamia, ta, zdejmij tę pilotkę.
Tak? Będziemy potem chodzić na półek.
Dobra, trzy, cztery.
O, ładnie. Ładnie. Ja już widziałem ten błysk i fajnie to zarysuję wszystko.
O. No, pięknie wygląda, elegancko światełko. Dobra, trzy, cztery.
Jaka zmiana stylizacji.
Teraz chodzimy w Esperanto. Nie Esperanto, przepraszam, es Espania. Mi się to kojarzy czerń i czerwień z...
A dobra, jeszcze to z włosów. A to Piotruś, jak się niż możesz wyjąć? No.
Jasne, pewnie, nudzę się.
Tego mi właśnie brakowało, tak?
Super.
Dobra.
Jak ci się chce, to możesz też tam w międzyczasie coś złapać. Nie masz łatwo, co?
Program do... Koleś pokazywał ostatnio, jak za sto dolarów zrobić scenę, która kosztowała sto milionów dolarów.
Do robienia scen, tak?
Tak.
Bo, bo tam na przykład jest jeszcze um, Niagara, to wiem, że do efektów, do V F X-ów, do...
Tak, tak, to właśnie Houdini też jest w V F X-owy.
Okej.
Ju, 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 ju.
A psa?
Kurde, nie wiem, nie pęknie, nie pęknie?
Nie, ja nie stoję na tym, wiesz?
Czy, czy kurde, czy coś widać?
Pewnie odblasków masz masę.
O, teraz będzie dobrze. O, elegancko.
Elegancko. Znaczy właśnie symetria i...
Mi się chyba, mi się wydaje, że najfajniejsze.
O.
Czekaj, ja też chcę.
Mamy efekty.
Wideo.
Pięknie łapki są też, kurczę, i buzia bardzo ładnie w stronę, w stronę światła właśnie.
Tak, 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 tak. Tak.
Zwrócona, o.
O, super.
Dobra, to jedno będzie.
Dobra.
Czyli sesja już, już jest udana. Bo jedno zdjęcie wyszło.
Tak, to już nie jest najgorzej. Dobra.
Dobra, myślę, że możemy tutaj sobie jeszcze znaleźć jakieś miejsce sobie.
Przenieść się. Tak.
Więc teraz tak, sweter.
Trzeba cię przenieść. Buty normalne? Tak, chyba tak.
W takiej chińskiej pagodzie. I tutaj Mareczek się przygotowuje do zdjęć. O! O, będziemy trzaskać. Wika też się przebiera. Zimowa aura ma swój urok, tylko jedyna jej wada to ta, że jest zimno.
Szkoda, że nie ma takiego śniegu, żeby było ciepło.
No właśnie.
Zasypać wszystko styropianem.
Styropianem, tak.
Tylko że to i tak drzewa...
Ale to nie ekologiczne, prawda? <laughs>
Jakby problem byłby taki, że nawet gdybyśmy to zrobili latem, zasypali wszystko styropianem, to drzewa dookoła będą zielone. I będzie...
Nie, już nie, już.
Tutaj już nie ma siły. Nie.
Już jest koniec.
Dobra, mamy podsumowanie. Mamy po sesji. Mareczek zadowolony.
Jestem bardzo zadowolony z efektu, bardzo wdzięczny, dziękuję Wam serdecznie za pomoc. Wiktorii dziękuję oczywiście za pozowanie, za to, że była niesamowicie dzielna, że nam nie zamarzła, bardzo się cieszę.
Tak, musimy wziąć pod uwagę, że jest, że jest minus cztery.
Skarpetki. Marek gdzieś dał. Marek, gdzie gdzieś skarpetki?
Dobra, wrzucałem.
Tak, Wikunia?
Jest super.
Dobrze, super.
Połączyłem dwie ze sobą, wiesz? Yy, zaraz powyjmujemy znajdę.